Jerōnie, takie szczympajstwo mi dali. Jŏ chciała fajnõ chałupa, a to co? Jak to zrobić, żeby to fajnie wyglōndało, dobry hajcōng miało i mie kanc niy kosztowało? Oj, ōma, tyś mie na mina wdupiła.
Moja droga, mamy rozwiązanie. Zanim dobierzemy ogrzewanie, zacznijmy od początku. Zapraszam eksperta.
Nie martw się, Kopciuszku. Mamy na to rozwiązanie. Twoja matka chrzestna przysłała ci firmę Cadela Project. Załatwimy dofinansowanie na wymianę ogrzewania, docieplenie. Zrobimy, że ten dom będzie wyglądał naprawdę pięknie, tak jak na to zasługujesz.
Jerōnie, cuda jednak sie zdarzajōm.
Rozwiązywanie takich problemów to dla nas codzienność.
Jeżeli chcesz i potrzebujesz pomocy w tego typu przypadkach, skontaktuj się z nami. Zapraszamy do naszego biura. Powstańców Śląskich 9.
To dawaj, idziemy do tej twojej zacnej chałupy. I zapraszamy.
Wiycie co? To jŏ leca do wŏs. Ozimek, Powstańców Śląskich 9. Cadela Projekt.
Zapraszamy!